Popularność AfD wynika z tego, że AfD w wielu kwestiach miało stanowisko, które może nie było popularne, ale które po jakimś czasie okazało się prawidłowe. Przykład jest na przykład polityka migracyjna, gdzie zawsze ostrzegaliśmy przed polityką otwartych granic i przed masową, niekontrolowaną migracją. No i faktycznie okazuje się, że coraz więcej ludzi teraz dawniej nas krytykowało, a teraz stwierdzają, że mamy rację. Bo na przykład było tak, że bierzmy na przykład socjal, pieniądze z socjalu. W 2010 roku niecałe 20% ludzi, którzy otrzymywali socjal, to byli ludzie bez paszportu niemieckiego. W chwili obecnej jest ponad 50% ludzi, którzy pobierają socjal, są ludzie bez paszportu niemieckiego. Także mamy niesamowity kryzys z państwem socjalnym i w innych kwestiach też to się okazało. Byliśmy zawsze za dywersyfikacją źródeł energetycznych i okazuje się, że to było słuszne stanowisko, bo Niemcy mają w chwili obecnej najdroższą energię. Na tym cierpi cała niemiecka gospodarka i to uzależniło nas w pewnym sensie też od Rosji, od rosyjskiego gazu. Gdybyśmy mieli politykę energetyczną, jaką AfD propagowała, czyli dywersyfikację źródeł energetycznych, byśmy w ogóle nie byli tacy uzależnieni od rosyjskiego gazu. Także też to nie można tu zarzucić AfD. I po prostu ludzie chcą teraz właśnie, to jest ciekawe, że na początku byli przeciwko, większość ludzi była przeciwko energiom jądrową, teraz to się zmieniło. Także my jako AfD mieliśmy taki pogląd, który w tym czasie, jak wygłaszaliśmy ten pogląd, był niepopularny, a teraz okazuje się, że coraz więcej ludzi tak myśli. I to jest w wielu kwestiach tak jest. Polityka Unii Europejskiej w sprawie migracji powinna wyglądać tak, że musi być stop migracji i muszą być chronione europejskie granice. Jeżeli Unia Europejska nie jest w stanie tego zagwarantować, to wtedy państwa narodowe muszą chronić swoje granice i musi być projekt remigracyjny, to znaczy, że ci ludzie, którzy są nielegalni, czy to w Polsce, czy w Niemczech, że oni muszą po prostu wrócić do swoich krajów, jeżeli te kraje są bezpieczne. A jeżeli te kraje nie są bezpieczne, to można zbudować za granicą, w innych państwach poza Unią Europejską, takie właśnie miasteczka, w których po prostu można wysiedlać migrantów, żeby po prostu żyli w bezpieczeństwie, ale gdybyśmy takie coś zrobili poza Unią Europejską, to po prostu by też można byłoby pomóc dużo więcej migrantom, niż jak oni są właśnie w naszych krajach, w naszych państwach Unii Europejskiej.